Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w dzisiejszym odcinku, jeżeli zginę, to będę wydawać 100 tysięcy monet, a jeżeli jesteście ciekawi na co, no to już wam mówię, a właśnie wydam te 100 tysięcy monet na właśnie tego oto słodkiego ślimaka. Ten ślimak to jest taki ślimak superowy, że ja go potrzebuję do życia, no przepraszam bardzo was. Ale dobra, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Jesteśmy sobie już właśnie na pierwszym parkurze w dzisiejszym odcinku i ogólnie mam nadzieję, że nie słyszycie żadnych takich dziwnych dźwięków w tle, ponieważ nie wiem, coś sąsiedzi moi robią i nie mam zielonego pojęcia co. Mam nadzieję, że tam wszyscy żyją. Co ci sąsiedzi robią? Nie wiem, jakieś... Nie wiem, mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie, ale to jest taki dźwięk jakby, nie wiem, lodówkę jakąś przesuwali po swoim trawniku. Ale naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Ale dobra, dobra, więc no. Już przechodzimy dalej ten parkour, już minutę przechodzę ten parkour. Wow, jeszcze nie zginęłam. To jest normalnie cud. A ja teraz zawału dostałam. Ale dobra, dobra, sobie kryształ weźmiemy, chociaż w tym odcinku kryształy są nam niepotrzebne, ponieważ jeżeli zginę, to kupuję.
Tego słodkiego ślimaka. No ja wam mówię, ten ślimak jest tak słodki, że ja go po prostu potrzebuję do życia. No, przepraszam was bardzo.
Ogólnie możecie napisać w komentarzu, czy lubicie ślimaki, ponieważ takie w prawdziwym życiu ja nie lubię. A w blockstarplanet uwielbia ślimaki, ale w prawdziwym życiu no już nie. Ale dobra, dobra, nieważne. Mam sobie już właśnie do parkurowania w dzisiejszym odcinku, to sobie będziemy dalej parkurować. Więc no i wydaje mi się, że sobie zrobimy takie krótkie cięcie, ponieważ nie mam już pojęcia, co mam więcej tutaj wam powiedzieć. Głównie wszystko, co chciałam, powiedziałam już, więc widzimy się już jak zginę albo będę miała coś ciekawego w końcu do powiedzenia.
12 seconds later.
Gdzie jest meta? Gdzie jest meta? Czy ja ten parkour przejdę bez zginięcia? Nie, to jest niemożliwe. Jeżeli oglądacie moje odcinki, to bardzo dobrze wiecie, że Demka musi choć raz zginąć na parkurze, na odcinku, nie? Ale dobra i meta. Nie, no ja nie wierzę. Naprawdę dziękuję, chcę podziękować swoim widzom, chcę podziękować... Kurde, samolot! Nie no, załamałam się.
2,000 years later.
Ej, już nie ma samolotu oraz 5 minut wybiło w przechodzeniu tego parkura. Po prostu super, ale dobra, dobra, ja już idę tutaj do mety. No i super. Okay, więc jesteśmy sobie właśnie już na kolejnym parkurze w dzisiejszym odcinku oraz ten parkur to jest taki łatwy parkur, powiem wam szczerze. No, wybrałam ten parkur dlatego, o, już straciłam HP. No, super Demka. Ale dobra, wybrałam go szczerze, ponieważ w nazwie było napisane play please, a ja lubię English. Ja bardzo jestem good w English, więc ja play zrobię, nie? Dobra. Dobra, wydaje mi się, że szybko ten parkour przejdziemy oraz jeżeli zginę na takim parkurze, to oficjalnie, nie wiem, kupuję ślimaka. Wiem, geniusz za mnie. Pyk, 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 pyk.
Ile jeszcze razy muszę mówić pyk, żeby przejść ten parkour? Nie mam zielonego pojęcia. Ale dobra, dobra. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Tak, nagrywa się. Przez chwilę myślałam, że jest po prostu cięcie włączone, nie? I by był mały problem, ponieważ już od minut przechodzę ten parkour. Ale dobra, fioletowa lawa to by było to o wiele, wiele cięższe, ale na szczęście nie ma jej, więc ja nie muszę się niczym przejmować. I kiedy to nagrywam, to już mamy marzec. Tak, po prostu wow, marzec. Oraz no, o! O, tutaj kolejny skrót zrobiłam. Wow. Oraz naprawdę nie spodziewałam się, że już mamy marzec. Naprawdę ten luty tak szybko minął, że po prostu ja się załamałam kiedyś. Nie, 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 nie. Doskoczę, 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 nie! No chyba nie. Jak obiecałam, to idziemy właśnie kupować ślimaka. Ja już jestem sobie właśnie przy tych zwierzakach i sobie przygarni. No oczywiście, że ja sobie tego ślimaka przygarnę. Pyk, pyk. On jest taki słodki. Oraz żółty. Ja uwielbiam żółty. On jest piękny po prostu. Dobra, go nazwiemy ślimak. Się on porusza. Tej, ten ślimak jest szybki. Tej, ale on szybko się porusza. Co ten ślimak robi? Nie mam zielonego pojęcia. O, ślimak awansuje. Dziękuję, dobry człowieku, kto polubił mojego ślimaka. Naprawdę bardzo dziękuję. Trzeci poziom, dobra. Zobaczmy, co ten ślimak potrafi. Dobra, ślimaczku, co ty potrafisz? Skacz. Ślimak potrafi skakać. Ale on się fajnie porusza. Kurde, znowu samolot jest. Mam nadzieję, że wy go nie słyszycie, naprawdę. Ślimak mnie nie lubi chyba. Fajny ten ślimak, dobra, sobie teraz miękki, teraz robimy, żeby ślimak był zły. Zły ślimak zrobimy. Schował, on nie lubi być zły. Tej, ale on jest słodki. Oraz mnie nie lubi. Ślimak, awansujesz. Kurde, jesteś jednym z moich najlepszych zwierzaków, nie? Uwielbiam tego ślimaka. To było już by właśnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików, takich jak ten. Więc no, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał i no, więc możecie napisać w komentarzu, jakie macie kreatywne imiona dla tego ślimaka, ponieważ wydaje mi się, że takie imię ślimak to jest bardzo kreatywne, ale wydaje mi się, że wy jesteście bardziej kreatywni ode mnie. I no, więc to by było już by właśnie na tyle. Papatki, bye, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.